Dobra, czekajcie, bo chciałbym... O, nie, działa mi od razu pad. Dobra, okej, normalnie mamy pada, no nie? No dobra, i się zaloguję. Nie muszę nic ustawiać. Bardzo dziękuję DJ jeszcze raz, ale... No dobra, <laughs> serdecznie dzięki. Będę musiał walczyć z YouTube'em o prawa autorskie, bo on ma problem z tym Frankiem Kimono. <laughs> Ale dziękuję raz jeszcze. <laughs> Kurde, będę musiał wyciszyć. No dobra, wyciszę ten fragment, dobra, dobra. No dobra, no jesteśmy w Wuchangu. W Wuchangu, moi drodzy. Zobaczmy sobie statystyki, cały czas, że pokazywał. No i mamy Wuchang, który... Jestem w tym samym miejscu oczywiście, co jestem u siebie na Steamie, tak? Czyli jestem w tym samej tej. Latencji mi wzrosło. O, to ciekawe. To ciekawe. 35 w tym momencie mamy. A, ciekawe, czy nie serwera nam nie zmieniło. No dobra. A, możliwe bardzo, że oni mają priorytet na gry online, a gry offline mają troszeczkę zwiększone latencji, no bo czy wy będziecie mieli 10 MS-a w takim Wuchangu, czy będziecie w Wuchangu, czy będziecie mieli 30, nie zrobi wam to różnicy. Przy 70, nie? <laughs> Tak, DJ, o to mi chodzi, no nie? Ale spokojnie, to wyciszę. Nie, whatever, nie chodzi o tą żółtą bandę, tak, chodzi o to, że potem ucięna zasięgi. Dobra, to widzicie, latencja jest teraz wyższe, ale to też jestem ciekaw, czy nas nie przełączyło na inny serwer. Ale no, nie wiem, jak wam pokazać, że ja nie odczuwam tego. Normalnie responsywność jest właściwa, że tak powiem. Nie wiem, mogę pójść na bossa. Proszę bardzo. Bez problemu. Nie mam jakby... Bez problemu lecimy. Oj, zapomniałem o tej bombie. A tak tylko dopytam, ten booster jest bezpieczny, skoro łączy się przez przeglądarkę z innymi komputerami, bo w sumie można w ten sposób włamać się do twojego komputera. Nie, znaczy tak, jest bezpieczny, w sensie nie obawiam się o takie rzeczy. Nie, chodziło, że nie obawiam się takich rzeczy. Nie, to są połączenia przeszyfrowane, nie wiem, nie, to tak samo jak się ze Steamem się łączy. Steam też się łączy swoim komputerem w jakikolwiek sposób. To w ten sposób, to już to rozważanie tego typu trzeba by zrobić, to nie? Poczekajcie, pójdę na bossa, którego jeszcze nie ubiłem, tak więc będzie to od razu sprawdzenie. Nie ubiję go pewnie, oczywiście, ale chcę wam pokazać właśnie, że na Boosteroid normalnie mogę go robić.
Graficzka jest... Ona jest ciut gorsza niż na moim PC. Jest ciut ten. Możemy sprawdzić sobie w opcję. Ona będzie ciut gorsza, no bo mocniejszy PC niż oni mają. Tak, na przykład grafika, widzicie, rozdzielczość mam, nie mam 4K w tym momencie. O, ciekawe. Ale Advanced na high wszystko jest. Ona jest ciut, ciut gorsza niż mój PC, no nie? Ale sama rata karty graficznej miesięczna mojej by była droższa niż ten roczny abonament do Boosteroid. Tak więc, tak porównując cenowo, no nie? <laughs> Tak <laughs> więc taka dygresja. A nie, jednak nie sprawdzę, nie mam tu streama? <laughs> Nie, no kwestia jest, czy możesz, wiesz, internet używać, to nie? Dobra, no odpalimy bossa, przegram go, pójdziemy dalej, na następną grę sprawdzimy. Dobra, bo chciałbym wam zrobić takiego tournée po kilku grach.
Once this blade served the Emperor. Now I thirst for the blood of invaders.
Dobra, ale... Dobra, <laughs> jeszcze raz pójdę, ale co chciałem... Dobra, to żebyście na to zwrócili uwagę. No, WuChang polega na omijaniu, unikaniu, no nie, w unikaniu ciosów. Gdyby to było zbyt duże opóźnienie, gdyby to było coś nie tak, to ja bym nie był w stanie omijać tylu ciosów, tak? No gra by była niegrywalna. A tak jak widzicie, bez problemu, znaczy bez problemu, no w sensie idzie mi tak samo jak na moim PC jak gram, no nie? Nie muszę na Boosteroid. Normalnie pomijałem normalnie ciosy. Tak, możesz grać w GTA 5 nawet twoim komputerem. I mogę odpalić tylko gry, które mam w bibliotece Steam. W Steam, Epic, Xbox, EA Games, bezpłatne jakieś Fortnite, wszystko też masz w tym pakiecie, tak? Też to działa. Tak, GTA 5, nice one, możesz zobaczyć pod moim streamem na Twitchu jest nawet GTA 5 testowałem. Na tabletach, na tablecie, na telefonie i na laptopie starym.
Tak, więc... Tak. Ma bardzo dużo gier, tak? Duża biblioteka gier jest, tak? I normalnie multiplayer działa i tak dalej, tak więc nie masz tutaj żadnego ten. Tylko wiesz co, ja jeszcze grałem nie na Enhanced Edition, nie wiem, chyba jest. Mignęło mi, że chyba jest. Bo ja jak robiłem ten test, to jeszcze nie było tego Enhanced Edition, no nie? No dobra, ostatnia próba, kwestia, zobaczę, czy mi się uda dojść do takiej mojej drugiej fazy, że tak powiem, z tym bossem.
Blade served the Emperor. Now it thirsts for the blood of invaders.
Au, au, au. Jak jesteście w stanie to zrobić, jestem w stanie, to moi drodzy, jestem w stanie zrobić wszystko.
Rebellion. Through frost and snow, my loyalty stands.
O, ominąłem jego cios specjalny. Nawet niezła próba. <laughs> Powiem wam.
The storm brews for you.
No niestety.
No dobra, ale nadal pokazuję wam to, że to wszystko robimy przez przeglądarkę internetową. Tak. To była naprawdę niezła próba. Znaczy, że więcej unikłem niż ostatnia próba przedwczoraj graliśmy, tak? Gramy sobie przez przeglądarkę internetową cały czas. No dobra, zakończymy sesję tego. Myślę, że to... Myślę, że <laughs> to naprawdę niezła próba to była. Dużo się uniknęło. Dobra, co jeszcze chcemy zobaczyć? Co chcecie jeszcze zobaczyć? Jeszcze ze dwie gry zobaczmy.